Siemanko, widzowie, z tej strony Marcel. No, następny odcineczek, teraz z nowego sezonu. No i właśnie, <clears throat> lecimy sobie. Już troszeczkę chwileczkę grałem. Lecimy sobie na miasto portowe, bo tam musi... Czekaj, no tam dawno nie... No tam musimy... Albo nie, w sumie... Albo nie polecimy na miasto portowe. Wiecie, gdzie polecimy? Nie, no to będzie dobre, ale polecimy na najtrudniejszą miejscówkę. <laughs> No ten, czyli tu będzie milion osób, zgaduję, nie? Będzie milion osób. No bank, to, to jest najlepsza miejscówka. Nie no, najlepsza jest tam. Ale to jest druga najlepsza miejscówka, no pa. Pa ile typów już leci. Ja nie dam rady, ja, ja nie wytrzymam. No ktoś mi zabrał skrzynkę, no. Ale mogę coś wam powiedzieć, no troszeczkę już grałem. Nie wiem, trzy rundki. Trzy rundki grałem. Tylko trzy, nie? Tak za dużo za... O, mamy nową broń. Pozmalowy laser impulsowy. Mamy pierwszą broń. Czyli tym chyba było... Na... Właśnie, właśnie, bo jeszcze jest jedna taka broń totalna, nie? I teraz można się pomylić z botami, nie? Teraz to można się pomylić tak totalnie z botami. Ja wiem, no tu są dobrzy typy. Ja znam tych typów. Nie no. Nie no, on będzie mnie dojeżdżać, nie? To jest. Górze jest kamper. Na górze kampi. Nie, no to to jest jakiś... No to to jest jakimś dziwnym. Kurde, no to to zaznaczę, denerwuję to.
Zaczęli, zaczęli ten. Zaczęli okradać bank. Ja też skorzystam. Troszeczkę skorzystam. Launchpada jeździłem. Jest jaka awaria, awaria. Co tu się... Tu jest safe! Tu jest safe! Ja zapomniałem, no tu jest safe! Nie poszłem, ja poszłem, no i zginąłem. No w tym sezonie są najtrudniej. To są tacy trudni na mnie. W tym sezonie, naprawdę, oni są tacy trudni. Oni mnie pykają, no. Ja dwa razy tylko okradłem. Wiecie gdzie? Na miasto, port, na miasto portowym okradłem. E, safe. No tam jest najłatwiej okraść safe. Nie? A, a dobrze długo widzicie? No nie wiem. Mogę poprawić. Jak dobrze, to kit. No jak źle, to możecie napiszcie w, w komentarzach, nie? Nie wiem, dobra, no będę mieć włączone komentarze, jak nie, to ten. Po prostu to trudno. Właśnie. Teraz musimy ten... Na jednej broni nie widziałem, no. Znaczy, dwóch broni. Nie. Jednej broni nie widziałem tylko. No na bank widziałem T N T, to jest dziwne. Widziałem laser. No i co jeszcze może być? Lecimy, lecimy. Ja się wygłupiam. Tutaj jest safe nawet. Jest za dużo. Dobra, nikt nie leci. Nie, to się leci. No co za gówno, no. Nie, no. I w sumie za dużo osób. Ile tu osób leci? Zmarnę mnie. Dobra, free snajpa. Nie, no nie snajpa, to pompa jakaś. Snajpa. Nie, no ale jakiś gówniany dar.
Dobra, jeden wyjaśnienie. No, daj. Co to? T N T. Dobra, będzie na okradnięcie banku. Nie. Będzie na okradnięcie. Okradamy bank, nie? Dobra, tam, a ja, a ja pójdę tutaj. I ja pójdę tutaj. Ja nie wiem, gdzie ja idę, nie? Nie wiem, ja nie mam jeszcze nawet pojęcia, nie? Gdzie iść. Takie coś się da? Takie coś się da nawet wybrobić? A tam to jest, to jest. Następny system. Dobra. Oj, to będzie, to jest dobre, to jest O P karabin, nie? Co tu się dzieje? Eee, eee. Dobra, spawnerka. Dobra. Pyk. Pyk. Jest wyjaśniony. Dobra. Co tu mamy? Mamy jakiś granatnik. Dobra. Dobra, biorę za to, nie wiem, co to jest nawet. Nie wiem, to jest... Dobra. A to lecimy. O, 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 to jest, to jest, to jest. Będzie okradać bank, to ja to... To ja na niego zrobię pułapkę, nie? O, motor! Co tu robi motor? Siema! Nie no, to jest... No już chciałem powiedzieć, no to jest cheater, nie? Już chciałem powiedzieć, że to jest cheater, a to nie był cheater. Bo, bo dla jednego hita tak dużo H P mi da za to, nie? Dobra, okradamy sejfik, nie? Okradamy sejfik. Ej, no, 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 szybciej, szybciej. Dobra. Chyba mam wszystkie bronie, nie? No gdzie jest ten safe? On jest nade mną. Bank. Wiem, to jest bank, ale... No tu jest. Umieść teren.
A pa, wybucha. Pa, laserem ja suwałem. A pa. Mm. Pum, pum. Ups. Ty, to te boty, co nie wiem, co to jest nawet, nie? Co zrobił Epic Games? Ja mam przecież tu spawnerki. Nie, te boty są dziwne, nie? Nie, to nie, to nie są boty nawet. Ale to nie są boty. Ludzie, to nie są boty, nie? Ronaldo zrobił takie boty. To jest jakiś gówniany bot. Lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, ja nie chcę. Te boty przecież są nienormalne, nie? Dobra, jeszcze tego typa. O, okradliśmy. Okradliśmy safe, nie no. Ale w takiej godzinie okradliśmy safe, ledwo co. Pyk. O, następna moneta. Dziwna. Dobra, okradliśmy safe, ale to był łatwy safe. No nie taki łatwy, no. Był taki średni safe. Nie wiem, co to mnie zaprasza, ale... Jezus Maria. I co to robi? Jezus! O, odkryłem nową rzecz nawet. A o tym sobie wiedziałem. Jak ja szybko to zasuwa. A strefa! Ja zapomnieć o strefie. Teraz będzie zarąbista ucieczka przez strefą.
Szybko przy... Dobra, okradziony safe, okradziony safe. Dobra, mam to gdzieś, no mam mało H P. Gdzie jest jakaś furgonetka? O, pociąg jest do okradnięcia. No to okradamy pociążek, nie? No to pociążek okradamy. W ogóle ja mam dynam... Ja nie mam dynamitów. Ja nie mam dynamitów. Dobra. Przestałem gadać i lecimy. Ale ledwo co dałem tam rozpykać ten safe. To on za długo? On, on się zawsze będzie długo, będzie, będzie bardzo długo na tym, na, ko, na stacji, nie? Na Knei, coś tam, nie wiem. Nie wiem, jak to się nazywa, nie? Na Knei, coś takiego. Nie, to nie jest. To jest Kneja czy księżycowa, to tak się nazywa. Ale to nie jest to. To jest coś tam kontener. Już sam zapomniałem. No to dobra, pociążek, lecę po ciebie. Następny safe będzie do okradzenia. Nie. Okradamy następny sejfik. Nie, nie, ucieka mi, ucieka mi. Nienormalny jestem. O co chodzi? Dobra, lepiej się usunę. Ty, no z tamtej strony mnie jeszcze miała. O co chodzi? Nie mogę wyjść. Nie bij mnie, please. Nie no, to jest nienormalne. Musiałem aż tak powiedzieć, nie? Nie, nie, nie. No to jest, to jest, to. Nie, nie, ona mi bije. Jeszcze do medalionisty jadę, no to nie no. No to nie okradziemy pociągu. Nie. Please, please, nie, nie, nie. No is, no is. Dobra, pociągu się nigdy nie okradziemy, nie? To jest najtrudniejszy safe do okradnięcia. Może na innym odcinku nam się uda, za jakimś innym tym gościem uda nam się. Za jakimś kolegą nam się uda może. No tak to ja sam nie dam rady, nie? Kibel? Od kiedy kibel jest zaznaczony? Hmm?
No to nie no. Co to jest? Jakie oszukaństwo, nie? Jakie oszu- ale oszukali. Ej, nie no, w sumie tak nie oszukali. Nie. Ale, ale, ale na mnie to oszukali troszeczkę, nie? No to lecimy. Przepraszam, nie mogę live'ów nagrywać. No po prostu nie mogę, nie? A, a specjalnie nagram live'a z tego sezonu. Ale nie mogę, bo nie dobiję. Chyba trzeba pięćdziesiąt subów zgaduję. Ale nie wiem. Jezu, tu pociąg był. Gdzie jest ten pociąg? Obrabowali go? Zniknął. Dobra, tam widziałem furę. A nie jestem ślepy, nie? O, następny przedmiot. Pałka? Pałka? Pałka. Ej, pałka. A że ja się boję z nimi bić, nie? Ale, skąd, ale muszę przecież wygrać, nie? Próbujemy wygrać grę. A w sumie mam trzy kile. A to jest rybka! Mam nadzieję, ale magię wygramy, bo będzie trudno. A z nimi to trudno się gra. Nie, nie, no jak nie tu, jak tu są fani, to wy w Fortnite, to wy już grali, nie tu wy. A to wiedzą, na mnie to jest trudne, nie? A to mogą być tacy słabiacy. Mamut? Nie, to nie jest mamut. Dobra. Właśnie dobijamy pięćdziesiąt subskrypcji. Dobra, dajcie suba na mi na kanale. I jeszcze jak ktoś mi da suba, to jest, to jest Sigmą. I właśnie. Jeszcze dajcie lajka i subskrypcję, nie? Z dzwoneczkiem, jak to się mówi. Ja już dopiero się uczę, nie? Hm. Nie wiem, już dwa miesiące nagrywam? Tylko. Tylko dwa miesiące nagrywam. Mało, nie? Czy dużo na was? A trzy już miesiące chyba nagrywam.
A czemu ten bot zniknął? Czemu ten bot jest pod ziemią? Czemu ten bot jest pod ziemią? O co tu chodzi? Tu nic nie ma. Hmm? A ja wiem, gdzie jest bot, on jest tutaj, w tej kryjówce. E, to snajpa daje. O, to zmarł. A pa, klikam go, nie? Eperetka. pięćdziesiąt cztery. On też ma snajpę. No to doleżę go. Nie no. Poskoczyła mi noga, nie? Dobra. Dzięki za lepszą snajpę. S. Ja nie wiem, jak to tego bota. A ty! Dobra, już wiem, ale nie chce mi się tam schodzić. Dobra. Mamy pięć killi. A już dziewiętnaście to będzie ostat... Będzie na dzisiaj chyba ostatnia runda. To do mnie nawala. Pa. Ja tu headshota zadaję. Dobra, to jest jakiś bot, nie? To jest jakiś bot. To jest bot, nie? Nawet nie, nawet nie umiem trafić w headshota. Nie. A jak zedytuję, to jest Sigmą, nie? A nie mogę zobaczyć, ile ja zadaję? Dobra. Chciałem głupotę odwaliłem i odwaliłem totalnie. Jak tu dużo ludzi. Jeszcze pałki nie użyłem do ogóle. A nie jeden raz. Jakie ma do ogóle supermoce? A? Takie coś, dobra. Takie bieganie, jeszcze małe jakieś musi być urządzenie, nie? Jak pałka do teleportacji to była dziwna. Stojąca się. A wiem! Dobra, czekajcie. Wejdźmy tutaj. Wy co? Dziwne. O dziesięć osób. I ta snajpa mi dropi. No nie no. No i tknąłem. Czy jakieś coś tu jest? Było? A, jest kibel.
Hmm. Mam nadzieję, no dam radę. No. Dobra, lecę na medalionistę. Wiem, no będzie mieć mamuta legendarnego. A jednak nie jestem. A jednak nie jestem z nim walczyć. On ma jakiś cholerny bus. Co on ma za bus? Nie, jeszcze gówniana strefa. No nie chcę walczyć. Ale nie chcę walczyć z tym, tym, tym. Dobra. Lecimy. A jakby co pamiętacie, to jest ostatnia runda, nie? Blisko mnie zdradził. A trzeci jest najlepszy. Siema! S? Albo nie S. S. S? Mam... Nie no. Godzilla jest w środku. Nie no, nienormalny jest ten typ. O, maloa. Ja wiem, ale ja też jestem na loa. Jestem z pałki na loa. Dobra, teraz razem biegniemy. Siema! O, co ja wiem. Skąd to? Nie no, no, nie no. Te typy są, nie wiem. Co? Karabin na pas... Ke... Dobra. Widzowie. Dzisiaj to nas wszystko. Jutro się w następnym odcinku widzimy, nie? Jutro może będzie następny odcinek z tego sezonu. I na razie. Mam nadzieję, no to w ogóle wszystko się też nagrało, nie? I na razie.